Witamy z ośrodka przy ulicy Minerskiej. Dzisiaj gościem ŁKS TV jest nowy koordynator Akademii ŁKS, Krystian Kierach. Krystian, rozpoczynasz przygodę z ŁKS-em. Możliwość pracy w tak zasłużonym dla polskiego piłkarstwa klubie to dla ciebie?
O, na pewno olbrzymie wyzwanie, nobilitacja duża i duże wyróżnienie. Cieszę się, że zaproponowano mi pracę w ŁKS-ie. Mam nadzieję, że podołam. Tak jak powiedziałeś, klub z olbrzymimi tradycjami, z ponad stuletnią historią. No, na pewno bardzo duże wyzwanie.
A co sprawiło, że po 15 latach pracy w Bełchatowie postanowiłeś rozstać się z GKS-em i spróbować zupełnie czegoś nowego tutaj w Łodzi przy ulicy Minerskiej, przy Alei Unii?
Na pewno chęć rozwoju osobistego, dalszego rozwoju. Ja GKS-owi zawdzięczam bardzo dużo. Można powiedzieć, że wszystko, jeżeli chodzi o trenerkę tą taką poważniejszą. Dzięki GKS-owi mogłem gdzieś tam wypłynąć też na szersze wody. No nie ukrywam, że propozycja ze strony ŁKS-u była bardzo kusząca, bardzo merytoryczne rozmowy z prezesem Salskim, z dyrektorem Przytułą. Bardzo fajnie nam się rozmawiało. Wizja przede wszystkim rozwoju klubu, rozwoju akademii, kilkuletni plan działania. Na pewno były bardzo kuszące. Przerobiliśmy to sobie z rodziną, porozmawialiśmy sobie w gronie rodzinnym. Zdecydowałem się, że podejmę ryzyko. Mam nadzieję, że będę pracował dobrze, że obie strony będą zadowolone z mojej pracy. Obiekty są imponujące. Właśnie oglądaliśmy sobie przed chwilą z prezesem Salskim balon. Także powiem szczerze, no, robi to wszystko wrażenie.
Długo zastanawiałeś się nad podjęciem tej ostatecznej decyzji, tak czy nie?
No nie ukrywam, że odbyliśmy serię spotkań z prezesem i z dyrektorem. Ja miałem wiele pytań do obu panów, oni mieli do mnie. Tak jak powiedziałem, spotkania były konkretne, treściwe. No, potrzebowałem też zakończyć pewne rzeczy w Bełchatowie. Wiadomo, że okres uprawnienia zawodników tych młodszych kończy się z ostatnim dniem września. Ciągle tam jeszcze były jakieś sprawy takie do rozwiązania, do ogarnięcia, więc poprosiłem też o czas, żeby tam można było to wszystko spokojnie zamknąć, żeby też trenerów nie zostawić w takiej sytuacji, że jakieś rzeczy nie będą zorganizowane. No na pewno te kilka tygodni myślałem nad tym wszystkim. Ostatnio burzliwy okres, dynamiczny bardzo, także wszystko się szybko bardzo toczy. Zobaczymy.
No to po tej dokładnej analizie powiedz, jak na wejściu oceniasz Akademię ŁKS?
Byłem dzisiaj w szkole, rozmawiałem z panem dyrektorem, wcześniej też już się spotkaliśmy. Bardzo fajnie to wszystko wygląda, bardzo, bardzo duże zaangażowanie ludzi, bardzo, bardzo chętne osoby do współpracy. Prezes przyprowadził nas tutaj, żebyśmy zobaczyli balon, który dzisiaj w nocy został napompowany. Pierwszy balon w województwie łódzkim robi to na pewno wrażenie. Warunki do szkolenia dla dzieciaków myślę, że będą wyśmienite. Sam obiekt przy Minerskiej fenomenalny. Życzyłbym wszystkim klubom w całej Polsce, żeby mogły się szczycić takimi obiektami. Mieliśmy też w Bełchatowie bardzo, bardzo dobre obiekty. Też nie narzekaliśmy tam na możliwość rozwoju swojego osobistego. No tutaj sam balon chociażby już to jest taki duży handicap do tego, żeby szkolić młodzież.
No właśnie, wywołałeś temat balonu, to wyjaśnijmy, jak ważny w procesie szkoleniowym jest tego typu obiekt dający możliwość pracy niezależnie od aury tego, co dzieje się za oknem.
No, myślę, że nie można tego ocenić w jakiś sposób. Wiadomo, że jest to wersja hali, która jest pokryta sztucznym boiskiem. Jest to coś fantastycznego. Samo to, że wiemy, że planujemy sobie trening i wiemy, że ten trening w okresie jesienno-zimowym się odbędzie, prawda? Bo nic nie będzie w stanie nam przeszkodzić, żeby tą jednostkę treningową zrealizować. Jest to w procesie szkoleniowym mega ważne. Trenerzy sobie planują pewne rzeczy i chcą, żeby te rzeczy były realizowane. Bardzo często zdarza się w różnych ośrodkach tak, że po prostu aura psuje wszystkie plany trenerów. Działa to frustrująco, czasami zajęcia w niektórych klubach są odwoływane no, gdzieś tam chwilę przed treningiem. Czasami takie sytuacje zdarzały się i również w Bełchatowie, ponieważ nie mieliśmy takiej możliwości, żeby korzystać z balonu. Jest tam oczywiście hala, ale też nie zawsze można było z niej skorzystać. Myślę, że jest to bardzo, bardzo pomocne i bardzo będzie można z tego często korzystać codziennie. Na efekty musimy poczekać parę lat.
Krzysztof Przytuła, dyrektor sportowy ŁKS-u, chwalił cię za pomysły liczne związane z rozwojem dalszym Akademii. No to uchylmy rąbka tajemnicy i powiedz, co w pierwszej kolejności zmieni się tutaj pod twoim kierownictwem, pod twoim dowodzeniem.
Nie chciałbym być postrzegany od razu, że przychodzę i tutaj jakieś drastyczne zmiany miałyby nastąpić. Uważam, że tutaj dyrektor zrobił ogrom pracy. Bardzo to dobrze wygląda. Stwierdził, że potrzebuje pomocy. Myślę, że nasza wizja była bardzo zbieżna do tego, co chce ŁKS osiągnąć za kilka lat. Bardzo dobrze nam się rozmawiało. Ja przychodzę jako wsparcie dla trenerów. Trenerzy tak to muszą odbierać. Zawsze uważam, że trenerzy muszą mieć wsparcie w postaci koordynatora, chociażby w kontaktach z rodzicami czy w organizacji procesu szkolenia. Trener powinien jak najmniej spraw biurowych organizować sobie, powinien się skupić tylko i wyłącznie na szkoleniu. Rola koordynatora też na tym polega.
Myślę, że będziemy mogli powiedzieć coś więcej po kilku dniach, tygodniach, jak zorientuję się w tym wszystkim, jak to wygląda. Tak jak powiedziałem, proces szkoleniowy jest zorganizowany bardzo dobrze. Dyrektor chciałby, żeby pewne rzeczy jeszcze zostały zmienione. Rozmawiałem bardzo dużo z Pawłem Drechslerem, zrobił tutaj kapitalną robotę i myślę, że będę potrzebował też bardzo dużego wsparcia z jego strony, ponieważ on wiele rzeczy tutaj też organizował. Bardzo dobry trener, bardzo ma dobrą opinię, zarówno prezes, jak i Krzysztof bardzo go chwalili. Generalnie są dumni ze sztabu szkoleniowego, który tutaj został utworzony, bo to też był proces selekcyjny. Na obecną chwilę zarówno prezes, jak i trener są zadowoleni z trenerów, którzy są tutaj w ŁKS-ie. Mam nadzieję, że tak dalej będzie, że efekty tej pracy będą za kilka lat.
Filozofia pracy z młodzieżą jakiego klubu na świecie jest Ci najbardziej bliska? Jaką akademię traktujesz jako taki punkt odniesienia?
Mówiłem już tutaj wcześniej, że no, sercem gdzieś tam z tych klubów zagranicznych najbliżej jestem przy Barcelonie. Wiadomo, La Masia tworzy piłkarzy genialnych, troszeczkę inny klimat, inna kultura. Guardiola to jest mój idol trenerski, na pewno fascynuję się jego pracą. Warunki społeczne w naszym kraju są troszeczkę inne. Pytanie, czy jesteśmy w stanie zrobić tutaj La Masję. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na pewno chęć posiadania piłki przez drużynę ŁKS-u to będzie cel taki szkoleniowy. O tym mówił dyrektor, o tym mówił prezes, więc będziemy na pewno chcieli do tego dążyć. Trenerzy są ukierunkowani też na to, także mam nadzieję, że małymi kroczkami będziemy dążyli do tego, żeby drużyny ŁKS-u grały piękną piłkę.
Kilka dni temu Janek Sobociński, absolwent Akademii ŁKS, otrzymał kolejne powołanie do reprezentacji Polski do lat 21. Kiedy realnie twoim zdaniem możemy spodziewać się kolejnych kadrowiczów spod znaku przeplatanki?
Ciężko jest mi odpowiedzieć na to pytanie, oby było jak najszybciej takie powołanie. Natomiast no, musimy mieć świadomość tego, że szkolenie w grupach młodzieżowych to jest proces wieloletni. Trzeba być cierpliwym. Piłka młodzieżowa zasadniczo różni się od piłki seniorskiej. W piłce seniorskiej liczy się to, co tu i teraz, czyli sobotni lub niedzielny mecz, który musi być wygrany, musi być wynik. W piłce młodzieżowej to jest proces szkoleniowy. Mamy przygotować, wytrenować, wyprodukować, jak to się brzydko mówi, ale niestety FIFA nazywa piłkarza produktem. Piłkarza, który docelowo będzie grał w pierwszej drużynie. Również olbrzymią nobilitacją są powołania do młodzieżowych reprezentacji Polski, czy seniorskiej reprezentacji Polski. To już jest w ogóle olbrzymie wyróżnienie. I tak powinno to być rozpatrywane. Rodzice, trenerzy, a przede wszystkim zawodnicy muszą po prostu uzbroić się w cierpliwość i czekać. Taka jest rola też piłkarza, że przez całe życie na coś czeka.
Więc trudno jest teraz mówić o jakichś tam nagłych, szybkich zwrotach akcji. Nie wiem, nie poznałem jeszcze dzieciaków. Na pewno spotkania z trenerami przybliżą mi tutaj sylwetki piłkarzy i dopiero będziemy mogli wtedy sobie nakreślić jakieś plany. Każde powołanie do każdej kadry, czy to jest kadra województwa łódzkiego, czy kadra młodzieżowa, kadra Polski, czy seniorska kadra Polski dla klubu jest olbrzymim wyróżnieniem.
Jak w praktyce będzie wyglądała twoja praca, bo bycie koordynatorem organizacji, w której jest ponad 20 trenerów, ponad 300 chłopców w różnym wieku, to tak naprawdę zajęcie 24H, 7 dni w tygodniu.
No niestety tak to wygląda. Zakres obowiązków jest bardzo duży, pracy jest dużo, bardzo dużo jest pracy biurowej. Nie ukrywam, że za tą pracą nie przepadam, ale to też jest część szkolenia, element funkcjonowania szkółki piłkarskiej. Robiłem to wszystko już w Bełchatowie, to o czym sobie rozmawialiśmy na spotkaniach, więc no, nie jest to dla mnie straszne. Na pewno ten zakres obowiązków, duży zakres obowiązków, no może gdzieś tam powodować jakieś obawy, głównie jeżeli chodzi o ten prywatny czas, bo te deficyty czasowe tego prywatnego czasu są olbrzymie i tak jak powiedziałeś, czasami pracuje się 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu.
W związku z nowymi obowiązkami, z nową rolą planujesz właśnie przenieść się do Łodzi, czy będziesz dojeżdżał z Bełchatowa, jak to logistycznie zamierzasz rozwiązać?
Nie, na obecną chwilę nie planuję przenosić się do Łodzi. No moja rodzina ma też tam swoje prywatne życie. Żona pracuje, syn chodzi do pierwszej klasy technikum, w tej chwili poszedł, córka chodzi do przedszkola, więc to jest tylko godzina jazdy, czy 50 minut dojeżdżałem już troszeczkę dalej. Myślę, że damy radę.
No to powiedzmy trochę o tym Krystianie Kierachu, którego kibice mają prawo nie znać, czym poza na przykład piłką nożną się pasjonuje, przy czym odpoczywa.
Resetuję się jeżdżąc na rowerze. To na pewno jest taka odskocznia od tego wszystkiego, gdzieś tam bardzo, bardzo to lubię i jeżeli jest jakaś wolna chwila i jest możliwość wykorzystania takiej chwili, to staram się gdzieś tam na tym rowerze jeździć. Lubię generalnie sport, lubię dobry film, także też często szukam jakiejś odskoczni w postaci jakiegoś dobrego filmu. Kino jest dla mnie też czymś ważnym. Staram się to życie prywatne gdzieś tam też raczej tak z nim się nie afiszować. Mam dwójkę dzieci, więc to też jest ważne, wychowanie dzieci. No, to niestety ja z racji pracy bardzo zaniedbuję i tutaj moja małżonka robi kapitalną robotę, ona to wszystko ogarnia, no muszę jej podziękować, bo to ona te problemy codzienne tam ogarnia, załatwia.
Ja jestem tym złym policjantem w domu, jeżeli trzeba gdzieś tam, no to muszę wkroczyć i pomóc żonie oczywiście, ale z racji takiej, że bardzo dużo jestem poza domem, to wszystko praktycznie spoczywa na jej barkach.
Pracę z dziećmi w Bełchatowie zaczynałeś w wieku 27 lat. Wcześniej jak wyglądały te twoje związki z futbolem, kariera zawodnicza na przykład?
O karierze zawodniczej to nie ma co mówić. Ja piłkę kopałem, bo grałem gdzieś tam w niskich klasach rozgrywkowych. Skoro mówisz, że 27 lat miałem, jak zaczynałem pracę w GKS-ie, muszę ci wierzyć, bo ciężko jest mi teraz policzyć, natomiast przygoda się zaczęła całkiem przypadkowo od grupy dzieciaków, którą gdzieś tam w małym wiejskim klubie, w którym grałem, trenowałem, nie miał się nią kto zająć, po prostu zainteresowałem się tymi chłopcami, zaczęliśmy trenować. Byliśmy totalnie bez jakiegokolwiek sprzętu, ja byłem totalnie bez jakiejkolwiek wiedzy, wszyscy mieliśmy chęci i to nas jednoczyło. Gdzieś tam pomału, małymi kroczkami z tymi chłopcami pracowałem, kupiliśmy jakiś sprzęt, zapisałem się na kurs, zacząłem robić uprawnienia, troszeczkę wyglądało to lepiej, wygraliśmy gdzieś tam też później jakieś rozgrywki ligowe. Jest mi bardzo miło, kiedy jadę do mamy. Ci chłopcy teraz to już dorośli, 30-paroletni mężczyźni przychodzą, nie ukrywam, czasami zapraszają gdzieś tam, żebyśmy się spotkali. Jeden z nich został prezesem klubu, drugi jest trenerem. Fajnie to wygląda, bardzo miłe wspomnienia. Dzięki temu, tym początkom trafiłem też później do GKS-u Bełchatów.
Masz jakieś hasło, jakieś motto, które ci w codziennej pracy, w codziennym funkcjonowaniu przyświeca?
Nie, raczej nie mam. Po prostu ciężka praca. Bez ciężkiej pracy bardzo ciężko cokolwiek osiągnąć, szczególnie w piłce nożnej mówimy o tym, że miał talent, ale go nie wykorzystał. Zazwyczaj nie było to poparte pracą. Wiemy, jak ciężko pracuje Ronaldo. Praca trenera, jakiegokolwiek trenera, który chce mieć ambicje, chce wygrywać, chce odnosić sukcesy, to jest wielogodzinny proces, którego się nie widzi. Mojemu koledze trenerowi, który pracuje na szczeblu centralnym, kiedyś sąsiad powiedział, pan ma wyśmienitą pracę, pracuje pan tylko 1,5 godziny dziennie i za to dostaje duże pieniądze. To jest całkowita abstrakcja, bo trenerzy na tym poziomie centralnym pracują po 12 i 14 godzin dziennie i to są ludzie bardzo zakręceni na punkcie piłki. Sam Alex Ferguson powiedział kiedyś, że no jednak piłka nożna jest na pierwszym miejscu w jego życiu, a rodzina gdzieś zdecydowanie na dalszym. I niestety w pracy trenera to tak wygląda, że wyrozumiałość tych osób bliskich jest bardzo ważna, bo bez tego też nie można by się było skoncentrować tylko i wyłącznie na samej pracy.
Naszym gościem był Krystian Kierach, nowy koordynator Akademii ŁKS. Krystian, dzięki za rozmowę i powodzenia w walce o laury.
Dziękuję Ci bardzo. Będziemy się widzieć, mam nadzieję, że będziemy odnosić sukces.
Bardzo często będziemy raportować na antenie ŁKS TV, co tutaj dzieje się przy ulicy Minerskiej. Oglądajcie ŁKS TV, do zobaczenia.